Mi obcinał włosy do tego serduszka. Tu właśnie z, z tych kępki wtkałam w jeden z mój sumak. Teraz zrobię lepszy sumak i tutaj będą te. Ale co się robi z tym sumakiem? Wiesz, się na ściany, tak jak dywan. Urusuje. I masz na ścianie dywan ze swoimi włosami? Mam. Skąd taki pomysł, żeby włosy tam wiesz... No włosy to też nici. Szkoda wyrzucić. I długie, i takie fajne różowe. No to co z tymi zrobisz włosami, z dzisiaj? Lotę w sumak. Hmm, a skarpetki nie możesz jakiejś zrobić? Sobie? Nie, bo wiesz co, włosy są trochę za grube do przędzenia. Niby można, ale to by była straszna mordęga. No nie wiem, czy chciałbym takie skarpetki pod choinkę. Co, i myślę, że będzie koniec? Nareszcie. <laughs> Jesteś gotowa zobaczyć? Dobrze. No. Tak. No to uwaga.

No, naprawdę się tego nie spodziewałam i teraz nie będzie mi wstyd chodzić z w kucyku. Przyszłam tu z wymiacinami, wyszłam z pal. Właśnie jest taki bardzo puszysty, taki rozłożysty, taki jak chciałam.